Rozwozimy gazety i trzeba zarobić. A co, na co wpadliśmy? A, dobra, jest. No, to plan jest taki, żeby rozwieźć do końca. Jejku, ledwo przeżyłem. A wiecie, że to byłby zgon? Bo w tej grze właśnie w ten sposób się zgona łapie. Dobra. Bierzemy to. Co to za muzyka jakaś? No i rozwożenie gazet. No, to jeszcze z jakichś takich prac dodatkowych, to co jeszcze można uznać? Rozwożenie ulotek, jakiś tam reklam, wieszanie plakatów. Co tam jeszcze z takich bajerów jest? Dowożenie jedzenia? Ale nie, dowożenie jedzenia obecnie to już nie jest takim robotą do... Znaczy, niektórzy tak robią, że... Znaczy, ja nie mówię o Uber Eats i tak dalej. Natomiast kiedyś rozwożenie jedzenia to była praca na początku tego całego biznesu gastronomicznego z dowozem. To była robota dodatkowa, że po normalnej pracy czasami ktoś na 4 godziny sobie poszedł do pizzerii rozwozić wieczorem pizzę, nie? Natomiast teraz to już są normalne prace. Od rana do wieczora ktoś dla jednej restauracji czy pizzerii pracuje i non stop rozwozi, nie? Natomiast kiedyś to były jakieś bardzo słabe pieniądze. Teraz nie wiem, czy lepiej już trochę dowożą. W sensie, ja nie mówię o w ogóle tych aplikacjach jak Bolty i Ubery. Nie wiem, jak w takiej restauracji na przykład prywatnej, czy w ogóle im się opłaca takich prywatnych gości zatrudniać, czy może już się tylko i wyłącznie opłaca właśnie wynajmować takie tych Woltów i Uberów. Czy Jasiu pracował tak dla pizzerii? No właśnie nie wiem, a to może Jasiu coś takiego gadał kiedyś. Dobra, tu są chłopy jakieś z pałką, mam nadzieję, że mnie nie upolują. I teraz tak. Ciekawe, czy mogę gazetę tutaj dać. Ile dostanę za gazetę? Ile dostaję? 0,50, czyli nie muszę gazet rozwieść. Mogę je sprzedać tutaj. <laughs>
Hear that? Sound of red old Barrett tank.
Dobra. I co? Idziemy do innego... Ja myślę, że trzeba iść... Ja myślę, że trzeba jechać po prostu. A oni mnie chcieli pobić. Trzeba iść do innego miasta. Uwaga. 21. I co? Hollywood Blue. Co to jest? Exotic. Bus ticket.
Dobra, i teraz co? Czekam na busa normalnie, tak po prostu? I gdzie jadę? Jestem tutaj. Click to call the bus. No ale dobra, to gdzie ja pojadę? Na który przystanek? To po prostu tak o? Ale to ja tu wszędzie se sam mogę dojechać, to po co mi autobus? Ty, no ale dobra, zrobimy przygodę. Dobra, otwieramy. Dobra. Nie, albo dobra, ja wychodzę. Jednak nie chcę. Nie, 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 jednak nie chcę. Jednak se jedźcie. Jedźcie sobie. Mamy 19, słuchajcie, 19 dolarów na wykorzystanie. Siema, śmieszny. Na OLX w Bytomiu kurier dostawa pizzy 4000 miesięcznie. No ale to pewnie będziesz dymał, kurde, po 12 godzin dziennie. Dobra, czekajcie, co to jest? Dobra. Ja myślę, że tutaj te piłeczki musimy zrobić. Ja jestem już ogarnięty w to, więc uwaga. Jedna piłeczka nie wpadła. Jedna piłeczka, moi drodzy, 49. Już otwieram. Dobra, to jeszcze raz spróbujmy. Uwaga. A, znowu jedna nie wpadła. No niestety.
No dobra, starczy. Bierzemy to. Dunko. Myśmy już byli w Dunko, już graliśmy w Dunko. Znowu coś wygramy, jakąś super maskotkę? Nie, bo myśmy nie wygrali, bo nie mieliśmy czarnej tej. To czekajcie. Nie mieliśmy czarnej karty. Brakuje nam czarnej karty, faktycznie. To ja muszę zainwestować maksymalny pieniądz. Dobra, jedziemy. Dobra, tu wrzucamy. Niech to przesuwa te karty. Dobra. Kurde, nie ma bonusowego. 20 ticketów, ale to jest słabo. Dobra, uwaga. Dobra, zielona wypadła, ale tak... Ło! Ale pieniędzy wypadło, dobra. Ale kiedy ta czarna wypada? Nie wiem, kiedy ta czarna może wypaść. 150, nice. Ja ładuję na razie ten Dunko. Dobra, czerwona wypadła. Bonus? Jest! Think until you win. Największa. 7. 7. 10. 7. Free spin starting now. Free spiny mam. Kurde, jackpot. Bonus, bonus, znowu bonus, bonus, plus 2 spiny mamy. Czarna, czarna wypadła, czarna, czarna. Mamy czarną już.
Dobra, musimy te dwie czarne teraz zdobyć. Tutaj w środku musimy je popychać. Nic innego mnie nie obchodzi. Jest. Jest ticket multiple, czyli razy 2. I tutaj musi wypaść teraz na czarny. Na czarny. Dobra. Uwaga, czarny musi wypaść. Idzie tutaj. Dobra. Idziemy cały czas. O kurde, mam 3 HP. O nie, mam 3 HP. To już nic nie zdążę. Czekajcie. Muszę wyjść. Nie mogę wyjść z gry. 2 HP mam. Dobra, jak się wychodzi stąd? Dobra, wygraliśmy coś super. Wygraliśmy coś super, super, ale ja już chcę wyjść stąd. No, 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 no. Szybko, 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 szybko. 1 HP mamy, 1 HP, szybko coś zjeść. Coś zjeść, coś zjeść. O kurwa, nic do...
Good evening, Island View residents. Jim Robanopoulos here. Apparently, we've got breaking news on the island of Islandville. We're going to cut live now to Andy, reporter in the field. Andy, what do you got for us? Yeah, thanks, Jim. We're here out in the field where it appears a local has passed out from simply just being tired, I think. We're still going to be looking more into the details, maybe talking to some of the officials around here and seeing what actually happened, getting a little more of the story, making sure our island's residents are fully informed of the situation. And as always, Andy here reporting in the field, and back to you, Jim. Well, all right, Andy, thanks again. We can always count on you to bring us the real news and the scoop down there at Islandville. Up next, the weather.
Dobra, to co ja mogę wam powiedzieć? Chciałem, słuchajcie, wygrać i wygrałem. No i umarłem.